Witam serdecznie. Dzisiaj kilka ciekawostek o gołębiach. Gołąb jest bardzo inteligentnym ptakiem. Potrafi wrócić z dużych odległości. Jego kąt widzenia to 360 stopni. Odróżnia więc najmniejsze szczegóły również z dużych wysokości. Potrafi się szybciej uczyć niż małpa. Gołębie dożywają przeciętnie 12-14 lat, ale znane są też przypadki do życia sędziwego wieku, około 30 lat. Motyw gołębia jest często stosowany w malarstwie i tak gołąb jest symbolem początku w malarstwie Marii Żwirełło, a sam Picasso nazwał swoją córkę Pamelo, czyli po hiszpańsku gołąb. Widzimy więc, że warto hodować gołębie, gdyż przynoszą one dużo satysfakcji w życiu codziennym. Dziękuję za uwagę.